To chyba znów ten skorup z Ziąbel Crew.
Siema, dzisiaj dostałem paczkę od Kozy, Krzyśka Kozińskiego i kupiłem od niego kółka Granda brązowe.
Czym prędzej, dajcie Majka mu. To chyba znów ten skorup z Ziąbel Crew. Czym prędzej, dajcie Majka mu. Yo, coś wam powiem, było to niedawno.
Zresztą zaraz zobaczycie.
W tle molesta w Łodzi, miejskie bagno.
Tutaj wszystko ładnie zaadresowane.
A ja z ładną panią na tapczanie uskuteczniam swe pierwsze kroki.
Moje i jego dane czytelne, polecony priorytet. Dwa dni czekałem na przesyłkę, także standardowo przejdźmy do odtworzenia.
Zjeżdżam w dół, niezwykle ciekawy. Prowadzę grę, jak z dziadkiem w warcaby. Trochę capi, chyba się umyła.
Otworzenia, sorry.
Znajomy zapach, taki jak ryba. Ja się nie martwię, bo robię swoje. Rozpalam ogień, pracując dla mnie. Na koniec dojdę, jak każdy człowiek.
Zwykła koperta.
Mam coś, co pasuje do kobiet.
Tak to wygląda w środku.
Nie jestem Bogiem mała i żaden harcerz. Może mam talent, lecz nie gram na fujarce. Zawsze tańczę, gdy jest mi wszystkim, nawet gdy były przedwczesne deszcze.
Koperta pusta już jest. Odłożę na bok. Więc tak.
I nie patrzę,
W gratisie dostałem trzy piwoty.
co na to
Fioletowy, taki żółty i niebieski.
wiedzieć, że ja robię swoje i nie patrzę się.
I pięć naklejek Hello, my name is.
Yo, śląska kowbojka, pod Ziąbel Crew herbem, gdy źle się dzieje, głośno otwieram gębę.
Teraz tutaj w woreczku strunowym są kółka.
Czuję popędę dłużej na tej scenie, bo opisuję rzecz taką, jaka się dzieje.
To jeszcze owinięte folią bąbelkową.
To nasze dzieje, ziemia i mentalność, ty skopiowałeś z netu pomysł na działalność.
Są to kółka siedem i pół na grubych łożyskach.
Ja łatwo palną za to mam naturę i demaskuję tych, co lecą z ludźmi w kulę.
Wow, fajne.
W ręku amulet srebrny, mikrofon szura, mam kilka, bo konfiskuję, gdy gada burak.
Powiem wam, że kozacko wyglądają.
Coś nie hula z myśli, robię użytek, nie tłumię ich, bo nie mam bracie mordy zaszytej.
Taki jest kolor ich. Grube łożyska, siedem i pół streety.
I ty też, słuch, wytęż wzrok, wytęż rozum, gdy coś nie hula, wypisz się z obozu.
Super wyglądają. Także dzięki Koza za paczkę.
Nie rób nawozu z siebie na cudzą grządkę, nawet gdy jej właściciel sprzeda ci mrzonkę.
Wszystko zgodnie z tym, co ustalaliśmy. No i polecam tego użytkownika na razie.